Halo, witam! Sims 2 dzisiaj. I co, dzieciak za kanapą siedzi? No, dzieciakom trzeba się w ogóle zająć, tak? Ty idziesz spać, ty się chyba idziesz zajmować, tak, ty się idziesz zajmować dzieciakiem idziesz się zajmować. W ogóle strasznie późno jest. W ogóle nawet nie pamiętałam, że ja tak późno tę grę zostawiłam. To chyba dlatego, że dzieciak dorastał. Swoją drogą siema, Tacjan. Dobra, Laura ogólnie idzie na studia później, z tego co widzę. Dokładnie. Chociaż czy ty miałaś iść na studia? Kurde, właśnie nie pamiętam. Czy ty miałaś iść, czy ty miałaś nie iść? W teorii musielibyśmy 5000 zarobić, żebyś poszła. Ty do pracy już i tak nie pójdziesz. Ty nie wrócisz. Chociaż do 18 to 1000. Nie, ty chyba na studia nie pójdziesz w ogóle. Ha, no bo nas nie stać, żebyś poszła, nie? No dobra, niech i tak będzie. Butelka do karmienia dla dzieci, świetnie, to przynajmniej nakarmisz dziecko. Dobra, poogarniajcie się, weź to tam powyrzucaj i tak dalej, potem możesz iść spać. Skoro Laura nie idzie na studia, a poszedł nasz koleżka jej chłop, to może można by to zrobić tak, że ty się zajmiesz dalej tym śledztwem, którym chciałam, żebym on się zajmował. To nie jest takie głupie, tak mi się wydaje. Chociaż szkoda mi, że ona nie pójdzie na te studia. Jakoś tak się nastawiłam na to, że nie razem będą i w ogóle. Jakoś tak nywym powiem wam. Na ciebie i twoje zarobki to w ogóle nawet nie ma co liczyć, także... No a Aleksandra sama nie zarobi na to. Choćby chciała, to nie da rady. Zresztą... A nie, ona jednak nie ma dnia wolnego. Już myślałam, że ona ma dzień wolny, to już w ogóle by było. Chociaż jak ty tam? Czujesz się całkiem nieźle. Jak się czuje dzieciak? No dzieciak to w ogóle nie wiem, dlaczego został włożony i odłożony. Dobra, ej, dajmy ci szansę, bo ty do 17 pracujesz, więc weź się poucz rzeczy, może jakimś cudem ogarniesz, jakimś cudem będziesz miała awans i jakimś cudem twoja siostra pójdzie na studia. Zaraz zobaczymy. O, chcesz pocałować męża, dobrze. Na razie to się rzeczy ucz. Speedrun zdobywania umiejętności. W ogóle gramy do soboty, nie wiem, czy o tym wspomniałam. Chyba nie wspominałam, to teraz już wspominam. Dobra, jak wy się czujecie? Balba. Balba, ty możesz wstawać. Ty, Balba, będziesz mi potrzebna, ale to za chwilę będziesz mi potrzebna, bo ty jesteś wróżką, a przynajmniej tak cię postrzegam, że ty wróżką jesteś. Ty, młoda, też możesz wstać, sobie coś zjeść w międzyczasie. Jak ty jesteś wróżką, to tak pomyślałam, że jakby Laura była wtajemniczona w te podboje śledczowe pana śledczego Astra, to może by on wtajemniczył w to Laurę i Laura jakby wiedziała, to mogłaby pogadać z Balbiną, która jest tą, takim jasnowidzem trochę, takim wiecie, takim, jak ją określić? Brakuje mi słowa. No wróżka taka, no, wróżka sobie wróży, a ty sobie przemawiasz przemowy. No i jako, że ona by, wróżka sobie by wróżyła, to może fajnie by było, żebyś ty, o, na przykład siadła sobie obok niej, powiedziałam.
Obok niej usiądź. Tak, dobrze. I wy sobie pogadajcie teraz na temat tego, że no, słuchaj, bo tutaj Aster będzie chciał wróżyć. Wróżyć będzie chciał kto ukradł jego ojcu eliksir. I ty, babciu, przeszywana? Nie, faktyczna babciu. To jest twoja faktyczna babcia, tak? Się już gubię normalnie, pokaż drzewo. Tak, to jest twoja faktyczna babcia. No to słuchaj, babciu, jako że ty umiesz przewidywać rzeczy, to twoja pomoc też będzie potrzebna, tylko trzeba ci kulę załatwić, bo ty nie masz kuli z gaduli, a nas trochę nie stać, bo próbuję iść na studia. Także tak, tak to się ma i tak to się wygląda. Dobra, idź do toalety, mordo. Tak oto Balbina została wtajemniczona w super wielki plan i Balbina mogłaby opróżnić toaletę i na przykład wysikać dziecko. Dobra, Mateusz też może wysikać dziecko, skoro tak bardzo chce. Jezu, Aleksandra, dawaj, zjedz coś, skoro już tak bardzo nie możesz robić rzeczy. Czy to są rachunki? O Boże, tu jeszcze rachunki leżą. Dobra, to już w ogóle nie wyrobimy się, żeby wysłać ją na studia, skoro tu są rachunki. No dobra, ale Aleksandra przynajmniej może dostanie awans. Albo i nie, patrząc na to. No nie, nie dostanie awansu. Dobra, Laura, sorry, nie idziesz na studia niestety. Plan był tak dobry. Dobra, to może chociaż zarobimy sobie na kulę z gadule dla babci, skoro ty nie możesz iść na studia, bo nas nie stać, to jest szansa chociaż na coś innego. Dobra, Mateusz, słuchaj, nakarm dziecko, bo dobrze by było to dziecko nakarmić. Ty możesz skończyć, dokładnie, bo ty do pracy idziesz. I teraz tak, czy będzie kto miał zostać z dzieckiem? Ty wracasz o 13. Tak, to myślę, że na luzie, bo to o 14, a ty masz wolne w ogóle dzisiaj. Dobra, to słuchaj, jak dziecko jest jeszcze w stanie używalności i ty w sumie też, to weź naucz czegoś tego dzieciaka, jakoś chodzić czy coś. Ty sobie rozmyślasz, to zamiast rozmyślać, może byś coś zjadła. Trzeba ci zdobyć kulę z gadule i liczę, że jak zdobędziemy kulę z gadule, to ty zobaczysz w niej coś ciekawego. Przynajmniej taką narrację sobie zrobimy, że ty sobie zobaczyłaś coś w tej kuli, ale to zaraz, najpierw trzeba zdobyć tę kulę. Czy ty olałeś dziecko? A bo dziecko jest zmęczone, to dziecko olało ciebie. No dobra. Już myślałam, że znowu mi podpadłeś. Nie no dobra, trzeba się zająć tobą i tak dalej. Proszę, zjedz sobie elegancko. Jezu, już myślałam, że ty go budzisz. Nie, zostaw go. Czy możesz sobie do Bernarda zadzwonić tak na przykład hobbystycznie? No, dostałaś 150 simoleonów, szkoda, że niczego to nie zmieni. Weź zadzwoń do Bernarda, tak żeby sobie porozmawiać z nim tylko. Dobra, Mati, masz wolne dzisiaj, świetnie. To idź do toalety. Załączyły ci się pragnienia ze swoją żoną, niesamowite. Czy Laura już przyjechała? Tak, Laura już przyjechała, dobrze. Czy ty masz pracę domową gdzieś? No tak nie widzę, żeby się gdzieś zostawiła, ale w porządku. No dobra, to jak ty na studia nie idziesz, niestety, to możesz właśnie trochę posiedzieć, przynajmniej się nauczyć czegoś sensownego. Przynajmniej pogadasz z babcią, opowiesz, jak wyglądała ta sprawa z tego, co ci Aster opowiadał. Astra w ogóle już wprowadziłam w tym otoczeniu studenckim, ale nie przebrałam go, więc mogę wam tu pokazać, że wygląda trochę jak Alvaro, ale trochę to nie było moim zamiarem. Dobra, ale Balba idzie do pracy Zaraz. Tak to jest, tak to dokładnie jest. O, przy okazji się nauczyłeś gotować trochę lepiej. Świetnie. Dobra, Balba, idziesz do pracy? Idziesz do pracy. Jak się czuje dziecko? Mało wyzabawowane. Boże, ty jesteś mimem! Ja przez chwilę myślałam, że ty jesteś złodziejem. Jezus, nie strasz mnie. Dobra, weź naucz dziecka korzystać z toalety. Świetnie, najlepszy przyjaciele. Uuu, super. Czy ty się już nauczyłeś, że tobie się nie pokazuje ten taki ten? Nie, ty nie jesteś w końcu. Dziecko, czy ty się zaciąłeś? A jeszcze sąsiad oczywiście radia musi słuchać bardzo głośno, tak? Dawno nie było sąsiada. Dobra, dziecko, force error, reset. Reset dziecko, bo to się wziąłeś i zaciąłeś. Ucz korzystania z toalety. I liczę, że teraz będzie okej. Tak, teraz jest okej. Co się dzieje? Czy ty robisz tak? Ty robisz booty call. Czy wy już spaliście ze sobą swoją drogą? Nie widzę, żebyście. No ale dobrze. Jak już ma przyjść, to słuchaj, potraktuję to tak, że urodziny będziesz <laughs> mieć. Więc z racji tego, że będziesz mieć urodziny, to on akurat przyjdzie. Więc to nie będzie taki klasyczny booty call. Jest Alvaro. No i tak się składa, że no muszę ciebie przebrać, ale no mówię, jeszcze nie za bardzo miałam kiedy. Ale tak, przynajmniej możecie sobie tutaj się miło pospędzać czas ze sobą, dopóki ona nie dorośnie. Także idealnie. Będziemy cię przebierać, mordo. No, w samą porę dorastasz. O Jezu drogi. Za różowe te spodnie jak na ciebie. Ale w porządku. I ten czoker trochę ci się przebija. No ale cóż, czas cię przebrać, tak mi się wydaje. I ty jesteś detektyw poziom 6. To tym bardziej mi pasuje do tego, żebyś mogła tam, wiesz, razem z babcią jakieś dziwne rzeczy robić. Dobra, jesteś już przebrana, mordo. Weź sobie prysznic, żeby pokazać, jak wyglądasz na codzienny strój. Elegancko. Jest i pani detektyw. Dobra, pani detektyw, słuchaj, bo plan jest taki, że... O, czoker ci się zaczął dobrze układać, to akurat dobrze. Plan jest taki, że ty, skoro masz tutaj pana detektywa obok siebie, to może z nim byś pogadała. Dobra, zostaw to gotowanie na razie. Na razie sobie z nim poflirtuj i na razie sobie z nim pogadaj. Jezu, nie oświadczyny, Boże. Nie, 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 nie zaproponuj. Rozmawiaj, pogawędka. Porozmawiaj sobie z nim chwilę na temat tej sytuacji, że rozmawiałaś wstępnie z babcią i że ona pomoże. I słyszę, dokładnie, słyszę samochód. I przyszła babcia i trochę macie kasy, więc skoro macie trochę kasy, to kupmy ci kulę. Dokładnie, kulę ci kupiliśmy. Kulę z gadule, co to jest? Tak, idziesz oglądać, co to jest. Świetnie się składa. Jak tam kula? Tak, cieszysz się, że masz kulę wreszcie. Dobra. Słuchaj, to skoro masz kulę, to może warto by jakoś tak usiąść tutaj. Czy ja mogę Astra w takim razie? Czekaj, Aster. Aster, słuchaj. Uczyń aktywnego Astra. Mogę? Czy nie mogę? No tak nie wyglądasz, jakbym cię mogła. Możesz go przedstawić Simowi Mateusz, ale uczyń aktywnego. O, dobra, jesteś. O, go tak, gorące pocałunki, świetnie. Ale ty musisz usiąść tutaj. Ty masz ważne rzeczy teraz do zrobienia. Ty musisz usiąść i ty musisz rozmawiać właśnie z Balbilą. Balbilą, tak. Balbila, słuchaj, bo tu ważne rzeczy w kuli musisz mi zobaczyć.
Powiedz mi, proszę, czy tutaj się okazuje, że wiadomo kto, tak, już się jąkam. Tak, to już jest ten moment, kiedy ja się jąkam. Czy wiadomo może, kto wziął i ukradł eliksir mojego ojca? A w sumie chyba zostawić tę koszulę, bo wyglądasz całkiem zabawnie w tej koszuli. Dobra, nie wykąp się, ja bym chciała, nie znajdź kobietę. Ja bym chciała, żebyś ty może, o, znajdź mężczyznę. Jakby co wiem, jak działa ten mod, ale tutaj, nie widzę Bernarda pośród tej listy. A to jest ciekawe, wy macie całkiem sporą chemię. Dobra, a czy możesz ignorować, czekaj, ignoruj istniejące relacje, dokładnie, znajdź mężczyznę, dalej się nie wyświetlają, dobrze. Cicho, Balba, tutaj ważne rzeczy się dzieją. I tak, ignoruj nastolatków, ignoruj młodych dorosłych. Co jak weźmiemy teraz? Dalej go nie ma, ale jest pan Szprycha, który ma ciekawą fryzurę. W ogóle nie da się w żaden sposób znaleźć tu Bernarda? Ej, ale beka. Dobra, możesz iść spać w takim razie, dziękuję. Ciebie możemy na przykład odaktywować. Dziękuję bardzo, dokładnie. Ty możesz na przykład, no nie wiem, gorące pocałunki mu zrobić, skoro chciał i możesz iść spać. Taki plan jest. No dobra, skoro się okazuje, że ty nie możesz znaleźć Bernarda w tej kuli, to będę musiała pomyśleć, jak rozwinąć ten wątek, bo trochę liczyłam, że może Balba się tutaj skonsternuje, ale może jej moc widzenia wróżkowego nie widzi przez jej uczucie <laughs> do Bernarda i przez to, że ona coś do niego czuje, to ona nie może go zobaczyć. Tak, to na pewno to. Na 200% to jest to. I ty chcesz do Marcela zadzwonić. Ej, może jeszcze zdążysz do niego zadzwonić, zanim pójdzie spać, tak żeby sobie z nim pogadać luźno. Marcelinio, słuchaj, tylko rozmawiaj. Dobra, tylko słuchaj, twoje dziecko jest nieszczęśliwe, więc może na przykład czegoś nauczysz tego dzieciaka, chociaż minimalnie. Czy wszyscy poza wami śpią w ogóle? Chyba tak. Dobra, ale dziecko zaraz też będzie musiało iść spać, więc połóż to dziecko spać, sama się połóż, no i elegancko. No i co? Widzimy się rano. Czy dziecko się zesika? Jeszcze nie. Może spróbuj, czekaj. Zanim coś zjesz, to może spróbuj wysikać dziecko. O, przynajmniej cokolwiek się zrobi. Się w międzyczasie zajmiesz sobą, sobie tam skorzystasz, inne rzeczy porobisz. I tak, no włamywacz, tak. Ja rozumiem, ja wiem. O której ty masz do pracy? Na 9:00, dobrze. To tam się w międzyczasie sobą pozajmujesz, ty tam dosypiasz, ty mogłabyś wstać. To by było ciekawe, zaprosić Bernarda tutaj, żeby on sobie przyszedł luźno. Tak pomijając jego wielką dramę z Franciszkiem, to ten fakt, że ty próbowałaś wróżyć, żeby wywróżyć tego, kto ten eliksir, no, zabrał, nie wywróżyłaś go, a z drugiej strony on przychodzi do tego domu. To może być śmieszne w sumie. No co płaczesz, dziecko, co płaczesz? W sumie ciocia jak ma trochę wolnego, to możecie pouczyć chodzić. Halo, dzieciak, dzieciak, proszę podejść tutaj. Ciocia, zajmij się tutaj Oktawianem, dobrze. A ty co zamierzasz robić? Jeść. Możesz na przykład, no nie wiem, Dać omlety? Tak będzie lepiej dla całej rodziny, jak podasz omlety. Tak mi się wydaje przynajmniej. No tak, wy musicie grać w łapki na dworze. To jest, no, niezastąpione. Dobra, zapraszam do jedzenia. Zapraszam wszystkich. No, super. Znowu jecie sobie w kółku. Ty nauczyłaś go chodzić, z tego co widzę. Albo i nie, prawie nauczyłaś go chodzić. No ale jest nieźle. No halo, no nawet nie mogłaś wstawić tego. Jezu, ale ci jest źle w tym. Chciałam powiedzieć, że nie mogłaś wstawić tego do lodówki, bo Aleksandra tu stoi. A to najwyżej Aleksandra sobie wrzuci to do lodówki, no. Dobra, dziecko się ma źle. Dobra, weź się pobaw, weź połaskocz to dziecko ze dwa razy, jakbyś mógł, i naucz go chodzić. Tak fajnie by było. Jak on tam, jakoś się trzyma. Może zdąży się nauczyć chodzić. Kto jedzie do pracy? A ty jedziesz do pracy jeszcze. Ty masz taki sam strój jak siostra normalnie, może. I znowu chcesz zadzwonić do Marcela. Dobra, ale to czekaj. Najpierw to chodź, zadzwoń sobie ty. Ty jesteś pierwsza do dzwonienia i ty dzwonisz sobie do Bernarda i go zapraszasz. Proszę, zapraszam, Bernard. Miło z twojej strony, no z twojej również. No bo widzę to tak, że skoro jest tu Bernard, to może niegłupim byłoby, o, dziecko nauczyło się chodzić, żebyście pospędzali czas ze sobą właśnie i sobie pogadali na temat tego, no bo tak dawno nie spędzaliście czasu i w ogóle, że on ci opowiada o tej całej dramie, która się dzieje u niego teraz, że no słuchaj, Balbina, czasu nie miałem, a ty opowiadasz o tym, że słuchaj, bo tu się śledztwo jakieś toczy z eliksirem, takim, nie wiem, czy kojarzysz ten wątek, pewnie nie, ale eliksir był skradziony i tutaj moja wnuczka jest zaangażowana w szukanie sprawcy, kto tam ukradł ten eliksir i w ogóle. No i Bernard jako wyborowy kłamca, on tam oczywiście siedzi i ja nic nie słyszałem, Boże, opowiedz mi więcej, ale to jest ciekawe. <laughs> Więc oni się tak gadają i tam dziecko mi drze cały czas się tutaj, Mateusz, czemu się dzieckiem nie zajmujesz? Może, drogi, to dziecko jest w stanie tragicznym. Ja ciągle zapominam o tym dziecku, a jednocześnie próbuję uczyć tego dziecka rzeczy. Może jakąś zabawkę mu kupmy. Ojej, żółwik. Dobra, kupmy ci klocki jakieś, znaczy klocki, cymbałki. Złapałam za cymbałki i mówię klocki, no świetnie. O Jezus. Tylne drzwi. Straciła 2 punkty kondycji, no jest jak jest. Dobra, to dziecko jakoś się trzyma, jakoś się trzyma, ale tak wypadałoby opróżnić to i spróbować nauczyć go korzystać z toalety, póki jakoś się trzyma. No halo, dzieciak. Dobrze. Łaskocz, łaskocz, toaleta. Liczę, że jakoś damy radę. No, tak, teraz to damy radę, tak? Świetnie. Widzicie, to jest ważne, żeby zrobić łaskocz, łaskocz, toaleta. Tak, Mati idzie do pracy. Toaletę zapchał oczywiście. Ty jesteś w komforcie nie najlepszym, ale możesz toaletę sobie chociaż odetkać. No i możesz jechać do pracy. Laura wróciła do domu. No myślę, że jak Laura wróciła, to Bernard mógł się zainteresować, że to jest chyba ta wnuczka. Załóżmy, że to tak, że to Bernard, który mówi, to był dobry tydzień <laughs> z jakiegoś powodu. O, i miał pragnienie, żeby poznać kogoś nowego. To zagaduję sobie Laurę tutaj. No, ujemna chemia, cudownie. To tak, ty zagadujesz Laurę, bo chcesz chociaż poznać tę osobę, która się tam interesuje trochę za bardzo pewnymi kwestiami. Laura totalnie niczego nie podejrzewa. Ona wie tyle, że to jest jakiś tam znajomy babci Ale to tyle. Czekaj, czy ty znasz jakieś takie osobistości zamieszane w wielką dramę? No Franciszka niby widziałaś w swoim życiu raz i to w sumie to tyle. I dalej nie lubisz Piotra i Mai. Ten ark w twoim życiu rozpoczniemy później. Na razie się zajmujemy tym. Dobra, coś tam się poznaliście, coś tam przynajmniej kojarzy, że ktoś taki istnieje. On cię kojarzy chociaż z widzenia, że to jest ta lasencja, która się interesuje czymś tam trochę za bardzo. I tak to wygląda. I Bernard, z tego co widzę, to już myślałam, że sobie idzie, ale jeszcze nie. O Jezu, załóż, traci, coś tam. Dobra, weź później, nakarm dziecko. No tak wypadałoby się dzieckiem jeszcze zająć. Aleksandra wraca z pracy, dzień dobry. Trochę zarobiłaś, dziękuję. To tam się ogarnij sobą, dziecko się może czymś zajmie. Dziecko nie wygląda, jakby chciało robić klocki, więc może też zrób na przykład łaskotki, łaskotki, żeby to dziecko się lepiej poczuło samo ze sobą. Dobrze, łaskotki, łaskotki. Teraz możesz iść się bawić. No, świetnie. I wy sobie chciałyście rzucać piłką. Ty chcesz zaprosić Astra w ogóle, no spoko. W sumie może przyjść, jak tak bardzo chce. Balba wraca, Balba jest taka przemęczona trochę. Mogłaby dokładnie iść spać. Socjalne życie u Kowali. W ogóle to jest zabawne, że ta rodzina nazywa się akurat Kowal, no ale <laughs> nie, niech i będzie. To by było śmieszne, jakby Aster jeszcze poznał Bernarda gdzieś po drodze. A tam są, tutaj. Czekaj, może ty wyjdź? Czekaj, Bernard. Bernard, czekaj. Wy rozmawiajcie. Jakbyście jeszcze się poznali właśnie ty i ten. Jak mu tam? Jaster. Czekaj, bo Aster taki mało skory. Aktywuj, uczyj aktywnego. I teraz tak, ty sobie z nim pogadaj. Czy ty go znasz? Ty go chyba nie poznałeś jeszcze, więc masz. Poznaj sobie nową osobę. O, proszę bardzo, tak, jeszcze ty go poznasz. Dobra, i teraz mogę cię odaktywować świetnie i wy się świetnie bawicie sami. Ty możesz chwilę poćwiczyć, wy się masujecie. Ty w ogóle chcesz pogadać z żoną, więc może plotkę jej opowiedz, świetnie. Potem możesz się rozgarnąć i iść spać, jak tam dziecko. Dziecko jest w stanie, mogło być gorzej, tak więc możesz pouczyć z toalety korzystać tutaj dzieciaka. Bernard idzie, dobrze. Myjesz okna z jakiegoś powodu zamiast uczyć toalety dzieciaka. Ty możesz skończyć już tutaj ładnie swoje ćwiczenia i iść spać. Zobaczymy, czy się dzieciak nauczy. Powinien. Tak, nauczył się. Świetnie. Jeszcze tylko mówienie. Dobra, matka, zajmij się dzieckiem, wykąp go. No ale tak na dobrą sprawę bardzo się cieszę, że wyszedł ten wątek, że... Znaczy wątek. Że udało się w ogóle poznać Bernarda razem z naszą dwójką słodkich detektywów. Detektywi miłości. Bo to się mi przyda później, że tak oni nic nie podejrzewają i tylko go tam poznali, ale moim zdaniem to się przyda później po prostu. Warto mieć taką opcję, że oni się znają po prostu. Ja bym ci przearanżowała to, bo to jakoś tak do dupy to wygląda. Tak bym ci zrobiła. O, to wygląda sensowniej teraz. Jakieś takie lepsze jest to ułożenie pokoju w ten sposób. No ale najważniejsze jest to, że masz swoją kulę z gadule, że przynajmniej możesz sobie coś tam wróżyć, pani wróżko. Nagle to ma sens, że ty wróżką byłaś i wróżyłaś różne rzeczy przecież. No ale na razie to widzimy się rano. Dobra, wszyscy powstawali, ty masz do roboty niedługo. Widzę, że chcesz się całować, dobrze, nie ma problemu. W ogóle jakie ty masz pragnienie? Trójka dzieci kończy studia, no dobrze. Wątpię, żebyśmy do tego dotarli, Ale warto, warto marzyć. Jezu, się będziecie wyganiać teraz. Dobra, wyjdź pierwsza i ją wypuść. Dobra, Laura, jedz to i do pracy. Ty, może byś skorzystał z toalety tak na przykład. Dzieciaka można by do końca wrzucić, no tak się powoli żyje na tej wsi. I toaleta się zapchała, więc trzeba jeszcze odetkać. W ogóle trzeba będzie tutaj też remont jakiś zrobić, bo tutaj no mało hajsu i w ogóle. Także jesteśmy dopiero powoli na drodze jakiejkolwiek sensownej, żeby tutaj porobić rzeczy. Weź się zdrzemnij trochę, znowu będziesz umierać wieczorem. Mati, co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, dzieciak jest w dobrym stanie, więc weź go wypuść i weź go poucz mówić, bo to się też przyda, bo ten dzieciak wiecznie dzieckiem no nie będzie, więc fajnie by było nauczyć go rzeczy do końca. Dobra, ty możesz wstać, już odespałaś tam trochę. Jezu, też bym chciała odespać, ale nie mogę, bo dzisiaj niestety popołudniówka, praca do 22. Ech, kanał, kanał, kanał jest ważny, bo nie miałam czasu tego zrobić wcześniej, <laughs> więc trzeba to zrobić rano. No tak, smacznego mniam mniam. W sumie można by zaprosić na przykład naszą znaną, cudowną, wspaniałą rodzinę, która się nazywa Urszula. Niech se przyjdą chłopaki z Urszulą. No tak, ty przyjdziesz, a reszta zostanie. A Tacjan na przykład przyjdzie? Tacjan przyjdzie, dobrze. No to w sumie spoko. Niech sobie chodzą i robią rzeczy. Dobra, Mati, bo ty do roboty idziesz, zostaw dzieciaka. Czy do 15 ktoś wróci? Tak, Laura wróci. To idealnie, bo ty akurat jedziesz, no masz inne obowiązki, tak, ale no możesz jechać do pracy. Idź do pracy, praca, praca, walk to work. No jak to? Przecież Laura jest w domu. No idź do pracy. No Laura przecież jest w domu. O co ci chodzi, babo? Poszła, wreszcie. Ty jesteś w domu i sobie patrzysz na tę kulę. Czekaj, nie, dobrze, wracaj tutaj, patrz na kulę. Tak, bo ta kula powiedziała rzeczy, a raczej nie powiedziała nic szczególnego i zastanawiasz się, dlaczego. Bo babcia zawsze była taka niezawodna w tych rzeczach. I teraz nagle się okazało się, że ona nie widzi. Ona nie widzi, kto mógł być jakoś związany z tym. Dlaczego babcia nie widzi tego? To tak, to tyle narracji na ten moment. Na razie to tutaj tak, dziecko szczęka sobie i żre cymbałki. Weź wrzuć może to dziecko tutaj do końca. Możesz sobie przy okazji na przykład, no nie wiem, powiedzieć dowcip tutaj jednemu drugiemu. Laura wraca z pracy, znaczy Laura, Aleksandra, Boże, już mi się mylicie. Dobra, weź się tam rozgarnij. Mati to tak w sumie mało co by chciała, ale ty byś chciała jakieś barabara, więc może byś się odprężyła tutaj. Może też byś się odprężył. Może byście barabara zrobili właśnie, bo dawno nie było takich rzeczy między wami. I potem możesz się rozgarnąć sam ze sobą. To był taki sobie tydzień, no czy ja wiem? Nie był jakiś bardzo zły. Dobra, dziecko się drze, wypuśćcie dziecko. Wypuść dziecko! No już, wypuszczaj dziecko. No ale mamy 4800, to już będzie można tutaj jakiś remont zrobić, tutaj jakieś meble dobudować, już nie jest aż tak źle. Co prawda nie jest to jakaś pierwsza potrzeba, na tyle, żebym od razu to za to się brała, ale fakt faktem, że będzie można poczytać dziecku w kiblu, tak, to zawsze można. W jakim stanie jest dziecko? W całkiem niezłym. Możesz też w kiblu Pouuczyć go mówić. Ej, wy się nauczycie zaraz faktycznie. No co mnie wyganiasz z kibla? O co ci chodzi, babo? No, ucz dziecko. Dziecko uczenie ważne. Dobrze, świetnie, dziecko się nauczyło. Jezu, kto podał żeberka? Kto był taki mądry? Znaczy, no fajnie, dzięki, ale <laughs> nie spodziewałam się. Dobra, ale weźcie, idźcie spać wszyscy, bo jutro kończymy odcinek, że tak to nazwę. A ty się wyspałaś, okej. Jest jak jest, jest jak bywa. Dobra, możesz rzucić dziecko w takim razie do końca, żeby nie było mu za dobrze. I sama możesz na przykład, nie wiem, jesteś badaczką UFO, więc może mogłabyś ćwiczyć jeszcze te przemowy, żeby dostać awans. Co ty na to? Skoro już się tak starałaś o ten awans, to może coś zrobimy w tym kierunku. Dobra, może wstać Mateusz, może wypuścić dziecko jeszcze też w międzyczasie, możesz coś zjeść. Tak, ona zdobywa punkt, więc jest gituwa. To zdobędziesz może też awans. Nie, nie zdobędziesz, <laughs> bo jest weekend. No cóż, całe życie, całe życie po prostu. No tak, na kanapie musicie akurat ze sobą. Nie mogliście wybrać żadnego innego miejsca. No róbcie co musicie, bo chcę nakarmić dziecko. Dobra, przynajmniej skończyliście, zanim wstali i pozostali domownicy, to jest najważniejsze. Dobra, dziecko zjedzone, dziecko mogłoby użyć. Laura idzie do pracy, w ogóle się tobą nie zajęłam, ale widzę, sama się sobą zajęłaś, to jest najważniejsze. No i co? I tak na dobrą sprawę powoli będę kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, co myślicie o takim, nie wiem jak to nazwać, powolnym rozwoju wypadków, bo w sumie dość powoli rozwijam ten wątek, że tutaj oni będą szukać rzeczy, no bo oni nastolatkami byli, tak doszłam do wniosku, że no jak byli nastolatkami i tak dalej, to ciężko być takim detektywem na pełen etat, więc skoro już trochę podorastali, ten poszedł na studia, ta jest dorosła, dalej jest mi szkoda, że nie poszła na studia też, no to mogą się bawić w śledczenie, prawda? Myślę, że jest to całkiem sensowne, że akurat teraz, jak będzie wypływać ten wątek szukania sprawcy kradzieży eliksiru Noxana. No ale co no, jak macie jakieś pomysły, to też dajcie mi znać, a ja to będę witać się z Naniellą tutaj. W sumie może się powitać, dlaczego nie? Ale tak poza przywitaniem się z Naniellą, która chce grać w Zośkę, to będę się żegnać, więc halo, żegnam i do następnego. To pa!